Szanowni Państwo, witam serdecznie w kolejnym wydaniu odcinka O ceny rolnicze. Nazywam się Jolanta Ciechomska i reprezentuję Unię Producentów i Pracodawców Przemysłu Mięsnego. W ostatnim okresie możemy zaobserwować ożywienie na rynku trzody chlewnej i mięsa wieprzowego. Wynika to z dwóch powodów. W zakładach niemieckich zwiększyły się możliwości ubojowe ze względu na to, że pracownicy powrócili do, do, do zakładów, którzy przebywali na kwarantannie związanej z koronawirusem. Również w zakładach polskich zwiększyły się uboje. Wynika to z tego, że zbliża się okres świąteczny. Zakłady, przygotowując się pod te święta Bożego Narodzenia, zwiększają swoje możliwości, jeżeli chodzi o zakup żywca, produkcję surowca. Szczególnie atrakcyjnymi elementami mięsa wieprzowego w tym okresie jest szynka i schab. dwudziestego czwartego listopada Główny Inspektorat Weterynarii poinformował o uwolnieniu kolejnych gmin ze stref objętych strefą niebieską do strefy żółtej i do strefy czerwonej. Były to gminy w województwie podlaskim, wielkopolskim, lubelskim oraz warmińsko-mazurskim. Takie działanie umożliwi, umożliwi łatwiejszą sprzedaż tuczników z tych rejonów. dwudziestego siódmego listopada jako przedstawiciele organizacji, która zrzesza branżę mięsną i działa w jej imieniu, złożyliśmy kolejne pismo do ministra rolnictwa i rozwoju wsi z prośbą o podjęcie interwencji na trudnym rynku mięsa wieprzowego. W tym piśmie zwracamy się do pana ministra z prośbą o powierzenie Agencji Rezerw Materiałowych w drodze decyzji dokonania zakupu tusz wieprzowych, mięsa wieprzowego i wyrobów z mięsa wieprzowego w sytuacji kryzysowej. Jest to możliwe na podstawie ustawy o rezerwach strategicznych, która w tym roku została nowelizowana o przepisy artykułu dwadzieścia pięć a. Do dzisiaj możliwe również było składanie do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji wniosków o wyrównanie kwoty obniżonego dochodu uzyskanej ze sprzedaży świń utrzymywanych na terenach objętych restrykcjami związanymi ze zwalczaniem A S F. Przypominam również, że do trzeciego grudnia jest możliwość składania wniosków do oddziałów terenowych Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa o możliwość zwrotu kosztów certyfikacji w ramach krajowych systemów jakości. To działanie jest uruchomione w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich pod działanie trzy dwa, wsparcie na przystępowanie do systemu jakości. Szczególnie zachęcam hodowców, producentów trzody chlewnej, którzy są już uczestnikami systemu gwarantowanej jakości żywności, którego U P E M I jest administratorem, do składania tych wniosków, bądź też potencjalnych rolników, którzy są zainteresowani produkcją w tym systemie. Jeżeli chodzi o ceny w ostatnim okresie, niestety one są nadal na diametralnie niskim poziomie. Za, za kilogram żywca wieprzowego um, otrzymają rolnicy cenę na poziomie trzy złote sześćdziesiąt groszy za kilogram, natomiast jeżeli mówimy o cenie za W B C, to jest około cztery złote i dziesięć groszy za kilogram. Jeżeli chodzi o perspektywy, ceny będą raczej nadal niskie, utrzymywały się na tym, na tym samym poziomie. Myślę, że jakieś zmiany możemy oczekiwać dopiero w styczniu. Sytuacja też zależy od tego, jak, jak będzie rozwijała się dalej sytuacja związana z A S F-em na rynku europejskim, ponieważ te ogniska i przypadki, które występują, uniemożliwiają eksport wieprzowiny z Europy na tak atrakcyjne dla unijnego rynku rynki azjatyckie. Kwestia też tego, jak dalej będzie rozwijała się pandemia koronawirusa i kiedy obostrzenia związane właśnie z pandemią zostaną zniesione. Szanowni Państwo, to wszystko na dzisiaj. Zapraszam Państwa na kolejne wydanie odcinka O ceny rolnicze, a tymczasem zapraszam do odwiedzenia strony w w w kropka instytut rolny kropka p l.